Rick wydobywa surowiec i wsypuje go do ciężarówki.
Was that a honk, Rick?
To sygnał? Tak.
The sooner you haul this to the wash plant, the sooner we'll have gold in the gold room.
Spiesz się do maszyny.
What do you think, Carla? I'm sure you're pumped to be back in a truck right now.
Cieszysz się, że znów prowadzisz wywrotkę?
I don't mind driving a truck. It's like riding a bike.
To jak z jazdą na rowerze.
You're not pumped to be back in a truck, and you like riding bikes, so don't lie.
Nie zapominasz. Czyli się nie cieszysz. Nie kłam.
Oh, come on.
Rick stracił kontrolę nad łychą.
What in the is going on here?
Co się stało?
Why will you not dig?
Czemu nie kopie?
Piece of something ain't right.
Kupa z złomu.
I smell hydraulic oil. Oh, it's dripping on my tracks.
Czuję płyn hydrauliczny.
You guys get those trucks out of the way.
Zjedźcie na bok, muszę wyprowadzić koparkę.
I smell hydraulic oil. I gotta get it out of here and get to a better spot. You gotta be kidding me.
To jakiś żart. Pękł przewód hydrauliczny kontrolujący łychę. Trzeba go naprawić, jeśli Rick ma wrócić do pracy.
We can't strip and we can't haul hay right now, so I'm gonna have to get it back running.
Nie będę mógł kopać, a nie stać mnie na przestoje.
Cannot afford this right now. Hey, Cruzy, you got a copy?
Cruzy, słyszysz mnie?
Yeah, go for Cruzy.
Tak?
Yeah, Cruzy, I found a hose on the 700.
Pękł przewód.
Do we have any spares?
Mamy jakieś zapasowe?
We don't have anything on hand, I know that.
Nie pod ręką.
Carl usually makes those up on the back of the truck when we need them.
Karl zawsze o to dbał. Jaja sobie robisz?
Just keep running the wash plant and I'll figure something out.
Pracuj dalej, coś wymyślę.
Sure thing, guy. Let me know when I can help you out.
Daj znać, kiedy będę mógł pomóc.
Without a mechanic, I'm screwed. I need that 700 back up and running.
Bez mechanika nie dam sobie rady.
I'm gonna have to call Carl up and convince him to get his ass up here.
Zadzwonię do Karla i ściągnę go tu migiem.
I need him now.